Cześć, witajcie w kolejnym materiale. Tym razem zapraszamy do krótkiego spojrzenia na PlayStation 5, które już jest w naszych rękach. Spodziewajcie się więcej materiałów na temat tej konsoli oraz gier na PS5 w najbliższym czasie, więc zachęcamy do odwiedzania eurogamer.pl oraz subskrypcji tego kanału. Zaczynamy od podstawki bardzo specyficznej i przede wszystkim dużej na pierwszy rzut oka i jak już trzymamy to w rękach, to też nie jest na pewno mała. Montaż, przypominamy, odbywa się za pomocą takiej specjalnej śruby, a to pokażemy jeszcze za moment, jak to wygląda już po złożeniu. Ogólnie w pudełku, jak to w pudełku, wszystko jest na swoim miejscu, tak jak powinno być, jeżeli odpakowywaliście jakikolwiek sprzęt elektroniczny w ciągu ostatnich kilku lat, to nic was tu nie zaskoczy. Zresztą nie spodziewaliśmy się jakichś fajerwerków i nie wiadomo czego, jeżeli chodzi o samo zapakowanie sprzętu, rzecz jasna. Widzieliście nawet kabel HDMI, pierwsze spojrzenie, wow. Ale ważniejsze jest oczywiście to, co widzicie teraz, czyli pad od PlayStation 5. Już nie DualShock, ale DualSense. Jeżeli ktoś spał pod kamieniem przez ostatnie miesiące, to może nie pamięta, nie kojarzy, że teraz ten kontroler nazywa się właśnie DualSense. Jest zmiana nazwy i jest też zmiana pada. Kontroler bardzo dobrze leży w dłoni. Jest nieco cięższy, inaczej wyważony i większy od poprzednika, od DualShocka 4. Podoba nam się na pewno wyczuwalnie chropowata struktura w podchwycie tego kontrolera, która może przeciwdziałać ślizganiu się urządzenia w dłoni. Odczuwalnie większe są też triggery, to może mieć znaczenie w strzelankach, zobaczymy podczas testów, ale na pewno już zauważyliśmy, że w niektórych grach, nie graliśmy oczywiście w nic jeszcze długo, ale da się zauważyć, że te adaptacyjne triggery i faktycznie te funkcje, które Sony reklamowało, że będziemy inaczej odczuwać różne elementy rozgrywki dzięki temu, jaki feedback dają te triggery, to faktycznie działa, ale więcej szczegółów na ten temat opublikujemy, kiedy trochę bardziej się z tym zapoznamy w większej liczbie gier. Jeśli chodzi o pudełko i to, jak się prezentuje konsola, kiedy tylko jeszcze nie odpakujemy jej z folii, z pakowania, no to od razu widzimy, że to jest spory sprzęt. Jest większy, zresztą wszyscy już wiecie doskonale, tyle było tych porównań i tak dalej, że każdy już wie, że PS5 jest duże i tak naprawdę robi wrażenie takich niemalże pecetowych rozmiarów, więc jest naprawdę imponujące pod tym względem. Jeżeli chodzi o sam design, no to inna kwestia, bo i bardzo kontrowersyjna przy okazji. Niektórym się podoba, innym nie, więc dosyć ciekawy w przypadku konsoli, która tak naprawdę jest taka najbardziej budząca skrajne emocje od dawna. Niektórym się bardzo podoba, inni mówią, że a jakże to nie będzie mi to na pewno pasować do salonu. Nam się podoba taki właśnie futurystyczny, odważny można powiedzieć design.
Ale na żywo naprawdę wygląda intrygująco i z bliska prezentuje się ciekawiej i po prostu lepiej niż w materiałach przedpremierowych. Może to jest kwestia użytych materiałów, nie jesteśmy nawet pewni. Tu możecie jeszcze przyjrzeć się paru ujęciom z bliska na różne zakątki, zakamarki. Z różnych stron obejrzeć PlayStation 5, które, tak jak powiedzieliśmy, no, prezentuje się w akcji naprawdę nieźle. A my teraz tylko powiemy, że przed wami kolejna tak naprawdę porcja materiałów. Zobaczymy, jak duża, zobaczymy, na ile części te wszystkie materiały podzielimy, ale będziemy jeszcze testować różne funkcje PS5, będziemy przyglądać się różnym grom na PS5 też, więc na pewno i na naszą stronę eurogamer.pl, i na ten kanał na YouTubie będą trafiać właśnie nowe materiały wideo na temat tej konsoli, na temat systemu i wszystkiego, co tak naprawdę z nią związane. I tak w ogóle, jeżeli macie jakieś konkretne pytania związane z PlayStation 5, to po prostu zadawajcie i być może zasugerujecie nam jakiś materiał, na który jeszcze sami nie wpadliśmy i przygotujemy właśnie coś, co przyjdzie wam do głowy, jeżeli chodzi o prezentację ewentualną różnych elementów i aspektów najnowszej konsoli Sony. Ale teraz to by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych materiałach.